Po śmierci Achaba, Moab zbuntował się przeciwko Izraelowi. Natomiast Ochozjasz wypadł przez otwór okienny swojej górnej komnaty w Samarii i rozchorował się. Wysłał więc posłańców z poleceniem, idźcie do Baal Boga Ekronu i zapytajcie, czy wyzdrowieję z tej choroby. Wtedy anioł Pana powiedział do Eliasza z Tiszbe, Wejdź zaraz naprzeciw posłańcom króla Samarii i zapytaj ich: Czyż nie ma Boga w Izraelu, że idziecie radzić się aż baal Zebuba, boga ekronu? Dlatego tak mówi Pan: Już nie wstaniesz z łóżka, na które się położyłeś. Na pewno umrzesz. I Eliasz odszedł. Gdy posłańcy wrócili do króla, zapytał ich, Dlaczego tak szybko wróciliście? Odpowiedzieli mu. Pewien człowiek wyszedł nam naprzeciw i powiedział do nas: Zawróćcie zaraz do króla, który was wysłał, i powiedzcie mu: Tak, mówi pan, czyż nie ma Boga w Izraelu, że każesz radzić cię Balze, Buba, Boga i kronu? Dlatego już nie wstaniesz z łóżka, na które się położyłeś, lecz na pewno umrzesz. Król zapytał ich: Jak wyglądał ten człowiek, który wyszedł naprzeciw Wam i powiedział Wam to wszystko? Odpowiedzieli mu: Był to owośniony mężczyzna, przepasany skórzanym pasem na biodrach. Wtedy król zawołał: To Eliasz z Posłał zatem do niego dowódcę z oddziałem pięćdziesięciu ludzi, który wspiął się do niego gdyż Eliasz siedział właśnie na szczycie góry dowódca oddziału zawołał boży człowieku z rozkazu króla zejdź jeśli ja jestem człowiekiem bożym odpowiedział eliasz to niech ogień spadnie z nieba i pochłonie ciebie i twój oddział zaraz też spadł ogień z nieba i pochłonął go razem z oddziałem Ochozjasz posłał więc znowu do niego innego dowódcę z oddziałem pięćdziesięciu ludzi. Ten zwrócił się do niego z rozkazem. Boże człowieku, tak mówi król, zejdź natychmiast. Jeśli ja jestem człowiekiem Bożym, odpowiedział im Eliasz, to niech ogień spadnie z nieba i pochłonie Ciebie i Twój oddział. Zaraz też spadł ogień z nieba i pochłonął go razem z oddziałem. Znowu więc Ochozjasz posłał do niego trzeciego dowódcę z oddziałem pięćdziesięciu ludzi. Kiedy ów trzeci dowódca przybył z oddziałem, upadł na kolana przed Eliaszem i błagał go. Człowieku Boży, miej litość nade mną i nad tymi pięćdziesięcioma Twoimi sługami bo ogień spadł z nieba i pochłonął dwóch pierwszych dowódców z ich oddziałami po pięćdziesięciu ludzi. Lecz teraz miej wzgląd na moje życie. Anioł Pana polecił wtedy Eliaszowi. Zejdź z nim, nie bój się go. Natychmiast poszedł z nim do króla, któremu oświadczył. Tak mówi Pan, ponieważ wysłałeś posłańców, aby radzić się Balzebuba. Boga ekronu, jak gdyby nie było Boga w Izraelu, u którego można szukać rady, dlatego już nie wstaniesz z łóżka, na które się położyłeś, gdyż na pewno umrzesz. Ochozjasz umarł więc zgodnie ze słowem pana, które przepowiedział Eliasz. A ponieważ nie miał on syna, Joram został po nim królem w drugim roku rządów Jorama. Syna Jozafata, króla Judy. Pozostałe wydarzenia związane z panowaniem Ochozjasza wraz z tym, czego dokonał, są opisane w kronikach królów Izraela.